W tym roku obchodzimy 105. rocznicę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej. Tegoroczne miejskie obchody odbędą się już w czwartek, 14 sierpnia w samo południe pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Do wspólnego celebrowania Święta Wojska Polskiego zaprasza prezydent Gorzowa Wielkopolskiego Jacek Wójcicki oraz dowódca 15. Lubuskiej Brygady Obrony Terytorialnej pułkownik Leszek Giergielewicz. Podczas uroczystości przedstawiciele władz i służb mundurowych złożą kwiaty pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. W programie jest także apel pamięci oraz promocja podoficerska. Z kolei w piątek, 15 sierpnia, koło imienia Gorzowskich Jednostek Wojskowych Związku Żołnierzy Wojska Polskiego zaprasza na uroczysty apel na terenie byłej jednostki wojskowej na ulicy Myśliborskiej oraz piknik wojskowo-historyczny. Apel rozpocznie się o godzinie 12, a piknik o godzinie 13. Tego dnia wszystko będzie się działo na parkingu Starostwa Powiatowego. Podczas uroczystości odsłonięty zostanie również wyremontowany pomnik bohaterów 12. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty.